Jak przygotować przepyszny, tradycyjny żurek z białą kiełbasą? Już Ci pokazuję. Koniecznie zapisz przepis na później, by go nie zgubić, i ciesz się wspaniałym smakiem razem ze mną, a także swoimi najbliższymi. Zaczynamy. Przygotuj garnek. Do garnka włóż włoszczyznę. Ja dodaję przypaloną cebulę, pora, marchewkę, pietruszkę, a także natkę pietruszki. Jeśli chcesz, możesz dodać również seler. Wsyp liście laurowe, ziele angielskie, całość zalej wodą. Gotuj przez około 30 minut, a następnie wszystkie warzywa wyjmij, a w miejsce warzyw włóż białą kiełbasę. Tak przygotowany bulion razem z kiełbasą gotuj przez kolejne 15 minut, a w międzyczasie przygotuj kiełbasę, a także boczek. Kiełbasę pokrój w mniejsze części, a boczek pokrój w kostkę i całość smaż do mocnego zarumienienia. Tłuszcz z boczku musi się maksymalnie wytopić. Pamiętaj, wybieraj jak najlepszej jakości mięso. Gdy bulion z kiełbasą się już ugotuje, włóż do środka podsmażoną kiełbasę, a także boczek. Wsyp łyżkę majeranku, 2 łyżki chrzanu, sól do smaku, dolej wodę i teraz czas na kluczowy składnik, naturalny zakwas. Oczywiście na ten zakwas znajdziesz przepis na moim profilu. Całość wymieszaj, gotuj żurek jeszcze przez 30 minut i gotowe, podawaj z jajkiem, kwaśną śmietaną, no i oczywiście obserwuj po więcej prostych i pysznych przepisów.